Zaczęło się. Santa San.
Ty jesteś... A, jesteś Santa, ja myślałam, że to jest Hulk. Bo mówię ci, Hulk tej Sun to jest według mnie po prostu... O, prezent.
Dałem ci prezent. Cieszysz się?
O, wina dostałem. Wina.
O, super. Tylko że ja mam mały problem. O, zginął! A nie, nie zginął.
Ja czekam na prezent. Ale dobra.
O Jezu.
Ej, teoretycznie to by był dobry ten. Dobry sposób na farmienie ten. Winów. Zobacz, że je, jeden macie po Santa Sansy i po prostu dajecie sobie prezenty i każdy ma po winie. I później zabijesz Santa Sansa i ma wina.
Gdy ktoś...
Jakieś winy da się chyba wycisnąć.
Nie no. Tylko widzowie cię słyszą.
Hmm? To co, już nagrywasz na YouTube?
To.
Hmm?
Ale przegapiłeś w ogóle sam początek, bo było nagrane tam, gdzie było Santa Sans. Był nagrane.
A to, to dzień dobry widzowie, ja z Jannika i nazywam się Szymon.
A obiecałem, że będzie na odcinku mój kolega. Ale da- będziemy dzisiaj... O, chwila, kto to?
Ja jestem tym Dustem.
Ach, a.
A i dasz się pokonać?
Hmm. Tylko widzowie nie patrzyli tutaj jak ja ginę, wiesz o tym w sumie.
No,
Ale wiesz co, możesz się dać zabić, bo obiecałem swoim widzom, że będziemy, będziemy dzisiaj, dzisiaj nabijać tego mi Ultra Sansa, a tobie będziemy w sumie... Nie mówiłem tego, lecz mojemu koledze będziemy nabijać Inksansa, czyli chodzi o ciebie przecież.
ale po co mi jak, jeżeli nie będę tego nabijać, to możliwe, że ta postać straci swoją wartość. Skoro
Tylko wiesz, że jak będziemy, będziesz miał na przykład Inka, ty, tak to ten, tak to może, że ci wydrupić na przykład moc R czterysta cztery.
no i nie dałeś się pokonać.
Czy widzowie przyszli tutaj, żebym ginął, czy, czy, czy żeby, żeby, żeby się nudzili, czy, czy żeby oglądać, jak tutaj się mocno dzieje? Ciężkie rzeczy. Dziwne.
Jakie ciężkie, ja przecież i tak tego potrzebuję bardziej niż winów. Mi nawet nie zależy na tych winach, mi zależy tylko na tą postać.
Tylko wiesz, że widzowie to słysz- wszystko słyszą, jak ty ciągle mówisz, wiesz o tym, jak widzowie wszyscy pewnie będą pisać pod komentarzem winy lepsze od dustów.
O, mam prezent.
Jak tak.
Zobaczymy.
Patrzyłem na komentarze i prawie ich w ogóle nie ma. Pod twoimi filmami.
No to widzowie, jakby, jakby przy, trafiła się większa ilość widzów, no to, no to piszcie do swoich przyjaciół lub do kogoś innego, co jest ważniejsze, proch czy winy? Bo po, po polsku to jest proch.
No tak.
No.
Jezu! O nie, o nie, nie.
Walczymy właśnie z, Ven z Venom Sansem, czyli coś, co było na odcinku. Bo walczyłem dzisiaj z, We z Venom Sansem jakby coś.
Jeżeli będzie ta jego druga faza, to pamiętajcie, uciekajcie. To jest tylko time'owe.
Tak.
Ej, a ten, ten, ten Venom... <gasps> Dobra, uciekam, uciekam. On ma słaba Big Blaster. Najlepiej się schować tutaj za tym. Ale nie, nie trzeba go bić nawet.
Widzę. Zginął. Bo chyba stamina jego spadła. Ale widzowie, no widzieliście w sumie tego Santa Sansa. Teraz po pokazać wam Universe Ink Sans. No pokażę wam tego Universe Ink Sansa. A pokażesz widzom tego? Pokażesz widzom Disbelief Papyrusa?
E, dobra. Ale pamiętaj, po Disbelief Papyrusa będę i tak nabijać te dasty. To kosztowało trzysta robuxów, a ja trzysta robuxów nie wiem.
Okej.
Jezus!
No przyznaj, że jest przepotężny, jest potężny.
No jest. Ej, ej, słuchaj, bo taka jedno pytanie. Jak będziesz wrzucać ten odcinek, to ty dobrze to robisz? W sensie, czy ty dobrze ustawiasz kamerę, bo jeżeli ty masz tak życie, że jest wyższe niż serce, to wtedy ci to nagrywa pod złym kątem.
Okej. Pewnie widzowie to wykorzystają, lecz ja w ogóle nic z tego nie słyszałam, lecz obejrzę sobie na odcinku, co ty mówiłeś, okej?
Dobra.
Nie słyszałam. Ej, został mi jeden chłop z duszą determinacji.
A ja uciekam.
Ale dasz się zabić?
No tak, jeżeli pokonasz to, to tak.
Chyba go pokonam. Bo już ma swoją chyba...
Figurę.
Ale teraz powiem, bo kiedy ty używasz tej dużej ilości blasterów, to mnie tak bardzo kusi, żeby użyć tej duszy Beethovena,
No to w przedszkolach malował, robił te na kraja.
Ta, pokonam go.
tej duszy.
Patrzcie, jak się robi chłopa. Będzie mieć wstyd na odcinku.
No właśnie, kiedy używasz blasterów, tej dużej ilości blasterów, to mnie bardzo kusi, żeby użyć tego spe specjalnego ataku tej duszy Bertolda.
Będzie mieć wstyd na odcinku. Ej, weź bądź koło niego. Bo mam pomysł.
Wjeżdża góra,
No.
O?
nie wiem, tam gdzieś boczek.
O,
Chciałem zrobić kombo.
No to
Chciałem użyć
o nie, on
to tak
ciebie.
ja, ja mam mało życia.
chłopa na strasznego robi mu porobi tak, żeby się tam
On ma jeszcze dużo życia.
Ej, znowu podejdź.
krew, że mu się leje, ranę mu zrób.
Ale nie, za chwilę znów. osiemnaście H P. Ej, pokonałeś go?
Tak.
To dawaj. A ile masz wyników?
Z czego cię zabić? Siedem.
To zrób nie, nie, słuchaj, ja chcę zrobić taką scenkę, że zobacz. Takie, takie walecie i takie, się takie, o to zabijecie za to.
Tylko wiesz, że widzowie to słyszą.
No wiem, ale ja się tam.
Ale chociaż się więcej trwa ten odcinek, bo on trwa siedem minut, a tamten trwał sześć. Ale przyznaj, że fajny odcinek był z tamtego.
No fajne, a tak, no to poza tym, na jakim kanale to wrzucasz? Na tym sam Skeleton, czy na tym?
Nie, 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 ja, ja na Matigra. Lecz na sam Skeleton może później będę nagrywać. Jak, jak już skończę wers, jak już będę mieć pełną... Mm, o fy, inkol, inkol, inkol.
A tu... A, ja myślałem, że to ty jesteś. No to teraz to ja już mogę, bo ja bardzo lubię filmować takiej ilości blasterów.
A no to masz dzisiaj chyba dzisiaj farta. Masz dzisiaj szczęście Boga. Lecz ja używam killera, bo chcę być jak killer. Bo jakby coś, no to chcemy zrobić z moim kolegą Murder Time Trio. Czyli na przykład, nie wiem, jak mój kolega się przebierze za Insanity i jakiś chłop, nie wiem, jakaś losowa gracz będzie, nie wiem, nie wiem, może mój kolega przebierze bierze się, nie wiem, z jakiegoś skina, który przy, wy, przypomina tego, tego, dus, tego Dusta i będziemy Murder Time Trio Page dwa. Jak, jak pisze, piszcie w komentarzu, żu, czy, czy plan super, czy nie super. Bo
A właśnie, yy, bo teraz chcę powiedzieć wam coś, widzowie. A nie, mianowicie
y, mój kolega pokonał i Nasty Hard Mode.
tak, ale jeszcze jedno.
Yy, ja teraz będę yy, z piernika. Tym chciałem się pochwalić.
Że będziesz piec piernika. No moja mama wiel... już, już piekła pierniki. Nawet sobie pójdę po jednego po odcinku. Lub po parę po odcinku.
No.
O nie.
A właśnie, a miałeś takie pierniki żaludziki?
Yy, nie, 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 nie. Ej, dasz mi, dasz mi otworzyć jeden prezent? Ale jakby coś, jak, jakbyś dostał tego, tego, ten achievement, no to wyleci ci z tego, z prezenta coś o nazwie Santa. Santa to równa się Mikołaj. Czyli dostaniesz...
Wiem.
Czyli będziesz miał ciągle więcej rzeczy ode mnie.
Nie wiem, a właśnie, y, jeszcze jedna rzecz, y, widzowie też napiszcie, czy ja mam od razu, w sensie, czy jak będę mieć dwa tysiące winów, to od razu zbie- kupować reset, czy... Santa! Santa mi wyleciał!
Co? Naprawdę?
Santa mi... Ale fort! Ale fort!
Ale wiesz, co jest najlepszym fartem? Ale on jest koło tego, koło Murder Time Tri... I Trio jest, szybko bierz go.
Wiem.
A wiesz, co jest najlepsze? Że teraz ty będziesz.
Co? No, ale posłuchaj, yy, bo ten... Bo napiszcie, czy jak będę mieć dwa tysiące winów, yy, to mam zrobić tak, że od razu kupować yy, od razu kupować reset, czy, czy zbierać na tego Hard Mode Insanity, to jest z dwa tysiące sto jedenaście.
Dzięki za prezent. Dzięki za prezent. Otworzyłem go. A i dasz mi jeszcze jeden, jeden ten prezent.
I co?
Święty Mikołaju, dasz mi prezent.
Masz.
He?
Chyba. Chyba dostałeś, nie wiem.
Ale kliknąłeś gifts prezent?
Y, tak.
No to ja to dostałam, lecz teraz będziesz musiał czekać, jak to się znowu odnowi.
O, ja mam całe her i mi cały czas to rośnie. To co to jest to her?
Yy, to jest moc chyba. Świętego... Nie, no przegrałeś.
No trudno, ale według mnie, bo jeżeli ktoś ma mało winów, to możecie zrobić takiego lifehacka, że zbieracie tutaj coiny. Jak zbierzecie dwadzieścia pięć, to idziecie kupować prezent nie tylko dla osiągnięcia, ale też dla winów, bo czasami w tych prezentach znajdują się winy.
No, przyznaję, że dobry event, ale A, ale co wziąć teraz? Wiesz co, ja chyba wezmę sobie Hyperdusta, lecz tego takiego za ten, za winy, nie za dusty.
No tak, bo Hyperdust nie
O! Ej, to jest ten słaby, bo, bo Blaster Blastera widzisz w sumie. I po w sumie muzyce widzisz, że to jest ten słaby.
No, teoretycznie ja bym mógł dać, ale posłuchaj, te, słuchaj, ja bym mógł teoretycznie dać mu się zabić.
To, to jest ta sama po... To jest... Czemu?
Bo ja rozumiem jego ból.
No a ja też mam takie. Mam też takiego. Nie mam tego Snowdin Dusta. Nie mam. No właśnie.
Ale tak poza tym y, od razu, od razu mówię i zaznaczam.
Ja bym...
Y, ja po Santa Sansie po prostu y, ten, biorę Snowdin Dusta.
Tylko wiesz, że zapomniałeś... Bo mówiłem ci, żebyś pokazał tego Disbeliefa widzom, a ty im tego mu nie pokazałeś, więc w kolejnej rundzie weźmiesz Disbeliefa, bo im nie pokazałeś.
A,
A miałeś przecież pokazać.
dobra. Po tobie będę. A nie. O, tak.
Polyfaun. Polyfaun. Polyfaun jest najlepszy na serwerze i pewnie weźmie Venoma.
Dobra, jestem. Ma tysiąc osiemset winów, no. A właśnie, mam, mam tak, bo wiecie, co możecie teraz zrobić, widzowie?
No.
Napisać w komentarzu, kogo z tych postaci chcielibyście najbardziej.
Ja pokazuję widzom.
Ale tak, no ale tak totalnie szczerze, nie że, ale ja chcę L czterysta cztery, bo ma naj, bo jest za więcej winów. Nie, tak totalnie szczerze, kogo naprawdę byście chcieli, nie licząc tych winów.
No. Ja jestem jakby coś. Chłopcze, ja jestem.
I ja przyznam, że naprawdę bym chciał najbardziej L czterysta cztery, bo to moja ulubiona postać. Mój kolega...
No.
<gasps> Ty byłem przez chwilę poza mapą. No. Mój kolega może to przyznać, że to moja ulubiona postać.
Tak, to jest jego ulubiona postać.
Gdzieś tam...
Nawet ma skina jego, lecz, lecz ma w tym, w, w innych awatarach, bo na razie go nie używa. Bo na...
A, bo zapomniałem.
Ej, dawaj później pokażę, że pokazujemy, ile mamy soulsów z Ultimate Timeline. Bo przyznaj, że mamy dużo.
No dobra.
No mamy przed...
No to będzie tak pod koniec odcinka. W sensie, no.
Ej, już, oni już zginęli przeze mnie. O nie!
Nie, ja jestem. O nie, przypadek użyłem broni. No ale ten Hyperdust to nie jest jakiś...
Ej, chyba zginął. Ta, zginął.
Dajesz się zabić?
Pewnie. Wow. O. No dawaj, ja się kręcę, dawaj tych blasterów. Te blastery bardzo dużo zadają.
Chwila, mogę tak co, mogę coś zrobić fajnego?
No.
Weź wchodź w te kości, jak będziesz miał mało H P, no to weź skończ. No. I szybko odchodź, szybko odchodź, odchodź. Nie, bo ja chciałam tak cię dokończyć ze spera.
A.
Teraz będziemy zabijać tego. Ciekawi mnie kogo.
Venom Sansa chyba.
No, chyba Venom.
To prawda, Antiverse Error jest totalnie kozak. Ej, posłuchaj, bo wiesz, że jeżeli będziesz mieć już tego yy, Ultra Sansa, to teoretycznie za pięćdziesiąt minut będziesz mieć totalnie niezbalansowaną postać?
Czyli Revenge'a.
Tak, Revenge Papyrus total, totalnie niezbalansowana według mnie.
No pamiętasz jak kiedyś ten właśnie go używałem, no i my tak, no i, no i ej, wiesz co?
O, dostałem prezent.
Powiedzieć wam coś, widzowie? Mogę wam powiedzieć jeden atak Error czterysta cztery, bo w końcu kiedyś go miałem.
No, o, dostałem dwa końce z prezentu.
Bo, bo, bo gdy grałem jako Ink Sans, yy, gdy miałem tego, gdy miałem Ink Sansa, to zobacz, to dostałem właśnie Error czterysta cztery podwójne blastery, które umią spamić.
No.
No zgadzasz się ze mną.
No, wiem to.
Ja ci przeważnie ten, ja ci pisałem.
No. A tak poza tym,
Mam moc Error czterysta cztery!
no, a tak poza tym y, jeszcze widziałem coś takiego, bo jak y, jest taki blast, że jak Epic Sans ma takiego blasta, True Fresh ma takiego blasta i one zazwyczaj mega dużo zadają.
No.
To kiedyś widziałem tak, mam, jest.
Weź Disbeliefa, bo mamy pokazać widzom. A, no to dobrze, dobrze, dobrze.
Nie myli, nie, nie my, to jest December, nie Dust Boli. Dobra, mam tak.
D a Jezu.
Dual Blaster.
No.
Mam Spring Bonę.
Nie pokazałeś.
Ej, ja kliknął. Dobra, mam Sansa, mam Bonę Wall. Dobra, robię bat team, robię bat.
No, w końcu się pokazało jakby coś. Te, teraz chwila.
Ono.
Teraz pokazujemy inną postać. No. Teraz pokazuj.
Dobra, to jest za dużo ataków, sami się zobaczcie.
No, widzicie. Widzicie?
Widzicie, jakie to jest piekło? Widzicie? No.
Czyli ma blaster, Gaster Blastery, ma Walla, ma Thora, masz Sansa, tylko że takiego, takiego innego, ma, masz broń Epic Sunsa i masz takie Bonezone. No, takie Bonezone, które teraz widzicie.
Ja tam totalnie spamię. Możecie nawet usłyszeć chyba.
Ty... O, weź przestań, weź...
Słyszycie?
O, teraz możesz spam, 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 spam. Spam w niego, tylko nie mnie. Proszę cię, spam w niego, tylko nie mnie.
No, uciekaj, uciekaj do tubu.
O. A. Jedziesz... Ej, pokonałem go?
Chyba tak. Nie zabijaj, nie zabijaj, pokazujemy inne fazy.
A, no to dobra. Dobra, wiem, wiem.
Pokazujemy inne fazy. Chwila.
No, dobra.
Tak, pokaz- pokonałeś. Teraz czek.
No dobra.
Chwila.
Ej, a dasz mi wygrać? Później?
Ta, y, akurat za...
O, dobra. No i tak. Mam December Blaster.
Ale na samym po końcu będziesz bro- Brothera dawaj. Na samym końcu.
No dobra. Mam Bonzon.
Czyli to, co mieliśmy wtedy. Jest troszkę szybszy.
Mam Spear.
No, czyli coś w stylu Ondene.
Mam Bone Barrier. Coś takiego.
O, po...
Mam Bone Wall.
Już ostatnie?
No, co prawda nie wiem, czy sfery się pokazali, więc dla pewności użyję ich jeszcze raz.
No, widzieliśmy.
Ej, dobra. Brother. I nie mogę przewodzić szansa.
No, wi-
I teraz poczekajcie, bo będzie jeszcze jedna faza. I Brother daje jeden. A właśnie jako takie kom...
ale, ale wiesz co w sumie?
Hmm?
Nam, wiesz co? Będziemy iść po równej. Bo mamy razem pięćdziesiąt winów, czyli jak na przykład ty, ja cię teraz zabiję, to ja jak będę potworem, to ty mnie zabijesz.
Nie, da, daj mi teraz. Daj, dobra, mam Bonetaron. I mam takie coś.
I masz...
Mam jumpa takiego. W sensie nie trzeba skoczyć.
Poka, no.
I mam Bonewall. Ale to jest tylko to takie niebieskie. Trzeba stać.
No bo tak, pamiętacie sam koniec Disbeliefa. Po...
No to tak, dasz się pokonać? Bo mam mniej minów?
Y, tak. No w sumie tak, ale wiecie...
To się cały czas ruszaj.
Chwila, zrobimy taką scenkę, dawaj.
Co? Ej, stój, stój, uciekaj. Znalazłem teraz trika. Jak macie, to takie do skakania. I to jest takie niskie.
No tu podskakujecie i macie takie wielkie.
No, jest taki trik. Tylko może tak użyć. O. Ej, to było trochę jak taki atak Sansa. Pamiętasz, że tam było, była niebieska kość na całość i bu- później była taka zwykła mała.
Ale teraz ja cię zabiję i pokażę widzom coś, coś co na pewno znacie z innych gier lub bajek Inksansa. Nie, z gier lub takich innych. I, I moją ulubioną postacią jest Sagnadowania. Dlatego po pierwsze tchem, po pierwsze jego wygląd.
Ej, a weź daj czy ty papieża.
Ty, nie, nie, już wziąłem tego Inksa. Nagnit. A, no jakby coś on y, ma losowe postacie, y, rzeczy. Ej.
Ataki.
No, losowe ataki.
Ale poleciałem.
Jakie mam kombo?
Mhm.
Ej, wiesz, że ktoś, ej, ktoś cheatuje. Widzisz, jak on szybko biega?
Tak.
Ej, on ma sto H P tylko. Nie, no easy będzie z nim. To jest,
A, bo to jest właśnie, to jest combo do Terminator.
to jest proste.
Takie słabe, że masz patyk, że masz plaster i masz duszę do Terminator. To jest totalnie słabe, bo wtedy jesteś tylko szybszy.
No ale to daje jedynie speeda i do unikania. Ojej.
Ja chciałem tylko coś sprawdzić, spoko.
Czy ty to zrobiłeś?
Nie, to było takie fioletowe.
Ale nawet się nie... Nienawidzę Frisk. Musi wszystko psuć.